No, powiem wam, kurczę. Mm, impreza była w sobotę mocna, nie? Chyba z cztery...
Było ostro, walone w dekiel.
Chyba z cztery kluby odwiedziłem. Z Majszim oczywiście, nie? Majszy to jeszcze kot.
O. Tak. Odprowadził cię.
Wiedziałem, wiedziałem, żeby nie jechać.
Możemy grać. Było być, Janusz się było. Ale ziemniak był na tym afterze. No na tym afterze Stormendi. Dostałeś zapro?
Nie.
A.
Ja też nie.
Ja dostałem.
<laughs> Nie zapraszają, wiesz nas.
Nie, no pytaj się, czy będę w Poznaniu, że jak coś to nie ma problemu, że ogarną wszystko, ale ja mówię, że daleko mam do Poznania, nie chce mi się.
A Pago wracał do Krakowa.
To i tak jest pięć godzin, nie chce mi się, obojętnie czym, czym... Nie miałem tam nic do roboty, miałem tam jechać, żeby chlać, człowieku. Ja nie piję alkoholu.
Nie poznaję cię, Janusz.
A ty, Tomek, idź na top...
Ja też nie, no.
Albo, nie wiem, chcesz iść na top...
Tomek czy Domek?
Ty, ty, chcesz iść na top pięć, że ci flesznę? No mi da, jakby skrócił?
Tak. Długa czysta, no ten mi.
Środek jeden.
Nice. P two fifty.
Ala i dwóch środek.
Możemy. Jest Gandalf jeden. Raczej.
Tam C T.
Maybe new box.
Gandalf.
I wyszedł, o. It's Gandalf cały czas.
Unknown. Plecy albo co, raz. Masz plecy od długiej.
Mid, mid.
Ja cię zabiję.
N C.
Dałem przebiegi we dwóch chyba?
Flashing lower.
Uh, lower one, lower for sure.
Air short.
One mid.
Short, short, pick.
Mid spamming.
Outside. One uh, close door.
Jest, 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 hide. Bow, bow.
Both.
Sprawdź.
Nice try, guys. Good job. Yeah, late.
You want, you want to go out or?
Between the.
Ah, you want peek just.
I will
I do late corner also.
Nice.
through gate.
Open mid.
Sneaking.
One more inside.
Dead City.
Kill, kill one.
Widzisz smoku na górze?
City, city. Short, short actually, short.
Będziesz grał W P, tak?
Nie, no mogę cię.
Jak chcesz się rozgrzać, to śmiało. Tomek, widzę, że jeszcze na kacu jest kurwa niebo ogląda w cesie.
No, oglądam kałaszka mojego.
<laughs> Ale ładne.
Dasz mi boosta, Tomek, lewo?
Thank you, bro.
Tak.
Tomek. Dobra.
Tak. Bo odpisałem, przepraszam.
<laughs> Spowolnione, slow mo to.
Nie, bo odpisałem. Ręce mi się trzęsą jak prawie typowi.
Jest lekki delay, to prawda.
E, trzydzieści.
Blue, blue, give me Galil. Take it. They molly B.
Jeden mid.
Short, short.
I will smoke city actually.
No? Best one.
One dead B.
One mid.
You wanna go B, guys?
Nie wiem, chłop mnie przy smoka zabija, co to jest?
One city.
Dead side.
Right side.
Nice.
Dead.
Dobrze, goodie roz...
We have good spawn on or long.
Oh, yeah, looks like long.
I will drop double flashes or on corner.
Nasz, can you do cross smoke, Rema?
Yeah.
I will drop my smoke.
I'm gonna flash now. Flashing for upper.
O, nie trzyma nic. No, da se na Gandalf smoke.
That one.
One more Gandalf.
One more, one more.
Can you one hold city smoke?
I'm hiding goose, I'm hiding goose.
City boosted.
Boss City.
Two guys city.
Kurwa, czemu on tego nie patrzy?
O, no powinno siąść.
My bad, sorry.
Jak on z gusa nie widzi, kurwa, gościa, co się boostują? Dobra, po, po tym meczu robię trade up na czerwone.
Pod, pod side. Can you boost me?
Tak?
Yeah.
Tak.
Oh.
I go lower slow.
Let's boost on the right side. I will try to kill insta the guy who's crossing on the bottom of the door.
Ale może flesze zrobił?
One eight long.
Obmyt. No.
I don't see him mid.
A V P, okej.
I will try to... That from B, that's the upper.
Pokaż go jeszcze raz, Goofy.
Okay. O.
Chyba spierdział się, słyszałem to.
Daj smoke nie ma.
<laughs> Co to było? Tutaj tysiąc dwieście. Pozor. Jak coś to możesz zachować, nie?
O, nie, ja się bałem.
Yeah.
Lower that. Is can you flash short?
Nie mamy.
I don't uh, yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Okay, tak.
One side, one elevator. Maybe third long then. I think they are three A.
Pushed uh, top mid. He's
Car.
Car.
uh, pit. And city, city one.
Twoje, Tomek.
Do okno złapać.
Patrzak. <laughs> Pali się nisko.
Goofy, ty jesteś płynie.
<laughs>
Short.
Idę tu.
Ja bejtuję tak trochę.
Smokiem jest dziweczka.
Smoke nie trafił.
I'm flashing long.
Mm-hmm.
Car goes.
One rotating to city.
One more long.
Second guy rotating. Two city, two city guys.
Keep on.
Ja mam planting now.
One, one more elevator, yeah.
Armor City.
Okay. To smoke jest, wiesz?
Should be long last one.
Ja, ja gram na czas.
Tomek to jest profesorem, kurwa, po tym chlaniu trzy
Nice, nice try.
Ja w ogóle myszka, myszka mi ten.
dni.
Myszka przestała mi działać i mi tak ścięło ją.
Dobra robota. Dasz Tomeczku kałaszka?
Masz.
Shorta. Na zgaszenie? To gaś. Flashuję za plecy.
Zagaszę.
Forget the bomb.
Tak.
City one.
Dawaj go, dawaj go.
Ramp now, ramp now.
One ramp and two city.
Ramp.
And long, long city.
One more city. Two city now. Nie wiem, powiem, powiem wam tak, zróbcie sobie przerwę od C S a, nie?
Kolega pojebało z tym infem chyba.
Najlepiej kurwa dwudniową, bo wtedy w się gra.
Tym?
Z infem.
Co rzucasz?
Smoka dałem.
Dobra. One more.
Flashing mid now.
He went back, he went back.
Flashing again.
One dead from short and
Bomb. Kermit mid smoke fade.
And one more.
That from long the guy, and he should be B, yeah.
And should be fast.
Yeah, the guy pushed.
Środek jest pewnie przy mnie gdzieś.
Ej, ten H P.
No. Okej.
O, teraz moje H P.
Widziałeś to?
No widzę.
Ja pierdolę.
No na pewno jest blisko teraz. Give night. Kobi!
Dead.
Dzisiaj z Tazem gram? Nie gadałem z Tazem w sumie dawno. A może by coś z nim pyknąć też, nie?
Łysy dobrze gra ostatnio podob podobno. Dużo elo ma. Więcej niż ty, myślę.
Goofy Darko mi nie odpisuje.
Darko ci nie odpisuje?
No nie mamy piątego. Zobaczymy, gdzie.
To trzeba... No to Janusza szybko dodajemy.
Janusza zwerbujemy.
I smoke corner one.
Co?
Lower, one is lower.
Nate lower.
Uh, scout left side mid.
No ja też obity, pozdro.
Dead lower.
One shot.
Leży jeden.
Should be long and maybe Scout is on B.
Dead me smoke.
Sure.
Yeah, one.
Two city, two city.
City tu!
Wait.
Two city.
To już się mógł podejść pod blisko. Leży jeden.
And he was close mid doors.
Probably he's here. Oh, he's out B.
A kameleon, on chodzi, proszę ja ciebie, na rynku Steam za trzysta złotych jedna sztuka.
Go lab. Ooh, flashing. Can you flash for us on call?
Ja pierdolę.
Yeah.
Jakim chujem.
On suicide, yes.
Wait, wait.
Two mid.
One pushing door you.
Bomb is big guys.
Behind you.
One more middle, one more middle, right side mid somewhere.
Nice. Okay.
Going first, this is
Nie bejtuj ich.
Karol, should be Karol side, no.
not car. Okay, he is. Dalej.
Nice.
Ej, ty tak chujowo sprawdzasz, Goofy.
No, ja pierdolę, nie da się oglądać, kurwa.
No ale to bez sensu, no bez sensu. Nie ma prawa wygrać ogólnie, jeżeli mnie tak zbejtował długo.
Dasz smoka?
You have uh, scout.
Albo w sumie spalę?
A Nightwish tam jest w chuj,
Ile mają? Będziemy się napierdalać, co?
Tak.
kurwa, mocny, dobry drop, w chuj.
They are going free short to fight.
Can be short, can be short, can be short.
Uciekaj.
I'm low ten H P.
Ten.
Gala. O, dobra, na pewno, kurwa.
Ja krócę środek.
Jeszcze gala. Lewo mid idealne.
I dolny pobieg, kurwa jebana.
Okay.
One more right side, one more right side.
I go close mid.
Out B, fuck. To jest cheater ogólnie ten gość.
No nie jest, no chyba znowu safe kurwa gram, no.
Kurwy, to są enemy.
Ja nie kryjemy, chyba wchodzi idą. You have Gander. I'm on A, okay, or no.
Yeah.
Spadł mi się przez przypadek.
On tysiąc dwieście złotych chodzi. A ja ich kurwa z pięć rozdałem.
Long dziewięć.
Long, long out.
Dolny, lower ten H P.
I will kill. His one is close here.
A jest Wester.
Hide, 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 hide.
Teraz przerób. Przy... U ciebie jest w smoku, w smoku.
That, that should be from mid, guys.
Nice, well played, guys.
Dobra, flash. Znaczy odwrócony był, ale i tak.
Nice.
Nah, nah, nah. I'm bot.
Bro, I support you from twenty sixteen.
Uh, my boy, my boy then.
They
Ej, chodź do okna, chodź do okna może
Cztery.
smoke it one more.
Może być mid to B teraz.
Tomek, spróbuj.
Idę.
Spróbuj przeskoczyć, zbejtować teraz, co jesteś.
I B jeden.
Can be out.
Nie mogę, nie mogę teraz już.
Mm.
Dobra.
Może być tak.
Wyszli mi. I B wyszedł.
Only, only window, only.
One more B.
Aj.
Right side, Xbox.
Nice.
Nice, guys.
Mhm.
Dolny.
He's green box, green box.
Lower. No.
Pushing.
One minute.
Only one, only one.
One coming tunnel.
Jest, wychodzi.
Chowaj, chowaj, chowaj.
Kampie, kampie. Podaj bramę, co?
Dobra.
I'm staying on the way.
Dobra, zjęł.
Okay. One more.
O, Janusz, tą pozycję już kiedyś widziałem.
Dobra, kurwa, chodzi ta M K. Go pobijałem.
To powinna być pozycja na Snaxa.
Kurwa, gdzieś mieli.
Jak jest, Janusz, po angielsku załamanie, bo ty jesteś dobry?
Snack expression.
Załamanie?
Nie, ta skrzynia załamania, jak się nazywa?
Shutter.
Fracture case.
Shattered.
O, Fracture.
Albo Shattered. A nie, to jest ro rozjebany.
Pany, no tak.
Shattered web to była skrzynka.
A, i tam dropią skeletony z Fracture.
I'm hiding good.
No kurwa, no co jest z tą grą, kurwa? Czemu zawsze jak ja
Mogą mi wyjść?
Mogą, mogli, nie wyszli.
wyciągnę granat, to wyjdą, no?
More B, more B. Two more B. No, one, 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 one only.
Nie, ja otwieram skrzynki, ja po prostu otwieram skrzynię.
Masz mida.
Ja robię trade up.
Right one close side, close side.
Nie, dwa hit dostał. Trzy nawet, kurwa. Forsik czy nie forsik?
Nie wiem.
A to nie forsik.
Maybe out long.
No rzekł, gość z depresją jest najlepszy.
Jedziesz Tomuś.
Aj, kurwa.
No kurwa, zobacz niebo głowy.
Flashuj.
Leci.
Trzy.
One more along.
Nie mam miejsca.
Jeszcze jeden powinien być.
Nice.
Może przed smokiem być. Oj, long ten H P jeden.
Skoczę tu.
Nice.
Dobrze. Dobrze to jest.
Ale Janusz, ty tak potrafisz przewidywać przyszłość, że to jest...
I think one Xbox? One short, I'm tagged.
Czy złapać tu ostatni?
Short.
One mid.
O, i, i
O, po frytach.
On site.
środek mi trzymają.
No, po frytach chuj.
Two. Nice.
Disconnect, boom.
Ale to tak jest zawsze, do jedenastu. No zdarza się, panowie, zdarza się.
Pierdolę.